O otwarcie Narodowego Czytania w roku 2015 chciałbym poprosić patronów tej akcji, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę oraz pierwszą damę, panią Agatę Kornhauser-Dudę. Panie prezydencie, pani prezydentowo, zapraszam.
Pani minister, panie ministrze, panie prezydencie, szanowni państwo, i tu w Ogrodzie Saskim, i ci, którzy w całej Polsce przez odbiorniki telewizyjne czy to radiowe są z nami w tej chwili, czy poprzez internet. Ogromnie się cieszę, że po raz czwarty spotykamy się na Narodowym Czytaniu. Chciałbym móc powiedzieć, że to już nie jest tylko zwyczaj, że to już jest taka nasza tradycja. To czytanie, które odbywa się w całej Polsce, czytanie ważne, piękne, dlatego że ono nas jednoczy. Czytają Polacy młodzi, starsi, tak jak pani minister powiedziała, w ponad 1000 miejsc w całym kraju, w wielkich miastach, w mniejszych miejscowościach. I to jest niezwykle ważne, dlatego że przypominanie, zapoznawanie się z tymi najważniejszymi pozycjami polskiej literatury, z klasyką, to kontynuacja z jednej strony naszej narodowej tradycji, ale z drugiej strony to budowanie więzi. Bo to właśnie takie wielkie powieści jak Lalka opisują życie naszego narodu na przestrzeni wieków. To nie tylko książka, bo przecież wszyscy pamiętamy też wspaniałe ekranizacje Wojciecha Jerzego Hasa, arcydzieło filmowe czy serial Jana Rybkowskiego. Niezapomniane kreacje aktorskie aktorów, których część już odeszła, ale także dzięki tym rolom pozostaną na zawsze w naszej wdzięcznej pamięci. Proszę Państwa, Lalka nie tylko pokazuje, jak wyglądało życie Polaków w tamtych czasach, już przecież odległych, ale pokazuje także, jakie były ich przemyślenia, jakie były ich troski. Pokazuje też myśl patriotyczną, która w tamtym okresie, w okresie zaborów, cały czas trwała, płonęła w sercach na najróżniejsze sposoby.
To wielka specyfika, z którą właśnie dzięki kartom powieści Bolesława Prusa możemy się zapoznawać. To właśnie te karty powieści, dziś przez nas czytane, zapewniają nam ciągłość. Ciągłość pamięci o naszej historii, ciągłość pamięci o tych, którzy kiedyś byli, o naszych prapradziadkach, dziadkach, o tym, jak żyli, o tym, jak wtedy wyglądała Warszawa, o tym, jak wtedy wyglądały polskie ziemie i jakie były ich marzenia. Proszę Państwa, ta ciągłość, która buduje wspólnotę, która pozwala się jej zespalać, jest dla nas czymś niezwykle ważnym. Niech trwa, niech trwa dzięki lalce. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Narodowe Czytanie zainicjowane przez pana prezydenta Bronisława Komorowskiego we współpracy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Urzędu Stołecznego Miasta Warszawy jest wspaniałą inicjatywą, którą nie tylko powinno się, ale wręcz należy kontynuować i stąd nasza dzisiejsza obecność tutaj. Przede wszystkim musimy dbać o stały rozwój czytelnictwa w Polsce, bo przecież z czytania książek płyną same korzyści. Jest to nie tylko poszerzanie wiedzy, wzbogacanie języka czy budowanie tożsamości narodowej, ale jest to po prostu czysta przyjemność i bardzo dobra forma spędzania wolnego czasu. Pamiętajmy również o tym, że na popularyzację czytelnictwa, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży, bardzo dużą rolę odgrywa środowisko, a więc rodzina, szkoła, najbliższe otoczenie, koledzy, koleżanki. Dlatego mam nadzieję, że mogę to powiedzieć, że my dzisiaj, jako jedna wielka rodzina, spotykamy się w ramach Narodowego Czytania. Czytamy w tysiącach miast i miasteczek, w różnych miejscach, w parkach, na placach, w bibliotekach, szkołach. I chciałabym tutaj wyróżnić wśród dzisiejszych uczestników jedną grupę. Mianowicie są to osoby niewidome i słabowidzące, które dzisiaj również będą czytały lalkę z egzemplarza pisanego alfabetem Braille'a. Bardzo serdecznie dziękuję za tą inicjatywę.
No i przede wszystkim, proszę Państwa, pamiętajmy, aby czytać nie tylko tego jednego szczególnego dnia, ale czytajmy przez cały rok. Czytajmy naszym dzieciom, czytajmy w gronie znajomych, polecajmy sobie książki nawzajem i motywujmy innych do czytania. A teraz, proszę Państwa, czas zacząć narodowe czytanie Lalki Bolesława Prusa.
Szanowni Państwo, uwaga, zaczynamy. Narodowe czytanie. Bolesław Prus, Lalka. Rozdział pierwszy. Jak wygląda firma J. Mincel i S. Wokulski przez szkło butelek? W początkach roku 1878, kiedy świat polityczny zajmował się pokojem sanstefańskim, wyborem nowego papieża albo szansami europejskiej wojny, warszawscy kupcy, tudzież inteligencja pewnej okolicy krakowskiego przedmieścia, nie mniej gorąco interesowała się przyszłością galanteryjnego sklepu pod firmą J. Mincel i S. Wokulski.
W renomowanej jadłodajni, gdzie na wieczorną przekąskę zbierali się właściciele składów bielizny i składów win, fabrykanci powozów i kapeluszy, poważni ojcowie rodzin utrzymujący się z własnych funduszów i posiadacze kamienic bez zajęcia, równie dużo mówiono o uzbrojeniach Anglii i jak o firmie J. Mincel i S. Wokulski. Zatopieni w kłębach dymu cygar i pochyleni nad butelkami z ciemnego szkła obywatele tej dzielnicy, jedni zakładali się o wygranę lub przegranę Anglii, drudzy o bankructwo Wokulskiego. Jedni nazywali geniuszem Bismarcka, drudzy awanturnikiem Wokulskiego. Jedni krytykowali postępowanie prezydenta MacMahona, inni twierdzili, że Wokulski jest zdecydowanym wariatem, jeżeli nie czymś gorszym.
Którędy iść do krzeseł, wybuchnął śmiech. Pewnie jakiś szlachcic z Wołynia, mówili eleganci, ale co on ma pod pachą? Może bigos albo pneumatyczną poduszkę. Osmagany szyderstwem, oblany zimnym potem, dostarł się nareszcie pan Ignacy do upragnionych krzeseł.
Ja sam zająłem to mieszkanie i będę w nim dopóty, dopóki mnie nie wyrzucą. Umowy. Paradni są z tymi umowami.
Jeżeli społeczeństwo chce, ażebym mu płacił za mieszkanie, to niechaj samo płaci mi tyle za korepetycje, żeby z nich wystarczyło na komorne. Zresztą, co tu gadać, z zasady nie płacę komornego i basta. Tym bardziej, że obecny właściciel domu nie budował tego domu. Nie wypalał cegieł, nie rozrabiał wapna, nie murował, nie narażał się na skręcenie karku. Przyszedł z pieniędzmi, może ukradzionymi, zapłacił innemu, który może także okradł kogo i na tej zasadzie chce mnie zrobić swoim niewolnikiem.
Bardzo, bardzo dziękujemy. To nie tylko piękne czytanie, ale i niezwykły talent aktorski nam się ujawnił.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. No i przede wszystkim muszę stwierdzić, że no, my widzący, dopiero słuchając Państwa, widzimy, jacy my jesteśmy niedoskonali. Także jeszcze raz serdecznie, serdecznie dziękuję i gratuluję.
Niewidomi kochają książki.
Ostatni to romantyk. Jak oni się wynoszą. Jak oni się wynoszą. Szarpał wąsy i odwrócił się do okna. Ochocki ujął zimną już rękę Rzeckiego i pochylił się, jakby chcąc mu coś szepnąć do ucha. Nagle w bocznej kieszeni zmarłego spostrzegł wysunięty do połowy list węgiełka i machinalnie przeczytał nakreślone wielkimi literami wyrazy. Non omnis moriar. Masz rację, rzekł jakby do siebie. Ja mam rację? Zapytał doktor. Wiem o tym od dawna. Wiem od dawna. A Ochocki milczał.
Ja tylko jeszcze wrócę do początku naszego dzisiejszego spotkania, kiedy tutaj stanąłem, a chciałem przede wszystkim się ukłonić i przywitać pana prezydenta z małżonką. Kłaniam się pięknie. Żebyśmy nie zapomnieli tych wspaniałych głosów moich wielkich kolegów, którzy grali w lalce. Mariusza Benoit, Bronisława Pawlika i pana Jerzego Kamasa. Dobranoc państwu.
Panie prezydencie, pani prezydentowo, zapraszam na scenę i proszę o podsumowanie akcji Narodowe Czytanie Bolesław Prus Lalka 2015.
Dobry wieczór. Szanowni Państwo, no, rozrzewniliśmy się trochę na koniec, ale to był piękny dzień. Piękny w całej Polsce, bo można było dzisiaj nie tylko w dziesiątkach, w setkach polskich miast i miasteczek usłyszeć lalkę w różnych miejscach publicznych, takich otwartych jak to, jak Ogród Saski w Warszawie, ale także w bibliotekach czy w domach, gdzie wzięto sobie do serca ten nasz narodowy Dzień Czytania. Można było spotkać na wielu ulicach Wokulskich, Izabelę Łęckie, Rzeckich, bo na różne sposoby to narodowe czytanie dzisiaj obchodzono i za to właśnie chciałem bardzo podziękować. Za tą wspólnotę wokół wielkiego dzieła polskiej literatury, za tą wspólnotę wokół naszych najważniejszych wartości, tych tożsamościowych, tych kulturalnych, tego, co rzeczywiście jest istotne i co wszyscy szanujemy i co nas spaja. Bardzo za to dziękuję, bo była to bardzo szeroko zakrojona akcja. Około 2000 miejsc biorących udział w akcji oficjalnie się zgłosiło, nie tylko na terenie naszego kraju, bo zgłosiły się też środowiska Polaków z Włoch, z Irlandii, z Wielkiej Brytanii, z Łotwy, z Litwy, a nawet z Republiki Południowej Afryki. Więc ta akcja łączyła nas nie tylko tutaj w kraju, ale łączyła nas także w wielu miejscach na świecie. Wszędzie Czytano lalkę po polsku. Ale muszę Państwu powiedzieć, że nie tylko, bo były różne akcje naprawdę niezwykle pomysłowe. Na przykład w Słupsku na dworcu kolejowym czytano lalkę oprócz polskiego w jeszcze 5 językach. Czytano ją po niemiecku, po angielsku, po francusku, po rosyjsku i po węgiersku. A o 11:29 z Łodzi do Sieradza odjechał pociąg do Lalki. I w drodze powrotnej załoga pociągu, przebrana w stroje z epoki, czytała lalkę pasażerom. Także pomysły były najprzeróżniejsze i ogromnie jestem za to wdzięczny, bo także ta inwencja powoduje, że to narodowe czytanie nie tylko staje się pożyteczne, ale staje się także ciekawe, czasem zabawne. Przez to, można powiedzieć, lalka staje się taką powieścią nam współczesną, nowoczesną, bliską. Bardzo serdecznie chciałem za to narodowe czytanie dzisiaj podziękować, za jego organizację. Oczywiście wszystkim tym, którzy wzięli udział i którzy organizowali w całej Polsce, we wszystkich miejscach i poza granicami także. Ale tutaj chciałem w Warszawie za to spotkanie w Ogrodzie Saskim podziękować Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pani minister profesor Omilanowskiej. Chciałem podziękować władzom miasta stołecznego Warszawy. Chciałem podziękować wszystkim Państwu, którzy tutaj byliście, którzy słuchaliście. Chciałem podziękować naszym wspaniałym aktorom, którzy nam tutaj lalkę dzisiaj prezentowali. Chciałem podziękować muzykom, którzy w piękny sposób dodawali atmosferę i tło do tego, co mogliśmy usłyszeć. Proszę Państwa, to było piękne spotkanie, ono się kończy, choć mam nadzieję, że nie kończy się tak w ogóle czytanie lalki. Może będzie jeszcze dzisiaj czytana do końca dnia i może i w dniach następnych. Chciałbym, żeby tak było. Chciałem bardzo serdecznie wszystkim za udział i za tą wspólnotę dzisiaj gorąco podziękować.
Szanowni Państwo, ja nie odmówię sobie przyjemności, aby podziękować za udział w Narodowym Czytaniu setkom szkół, w tym również szkołom specjalnym, ośrodkom wychowawczym, bibliotekom, a nawet przedszkolom, ponieważ właśnie dowiedzieliśmy się, że również w przedszkolach była czytana specjalna adaptacja lalki Bolesława Prusa. Czytali nauczyciele, czytali uczniowie, czytali również rodzice i z tego bardzo, bardzo się cieszymy i bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękuję również wszystkim artystom w całej Polsce, którzy uświetnili czwartą edycję Narodowego Czytania.
A na koniec chciałabym, właściwie powinnam to zrobić na początku, serdecznie podziękować panu Bronisławowi Majowi, poecie i literaturoznawcy, który przygotował adaptację tekstu Lalki na potrzeby naszego dzisiejszego spotkania. I choć pewnie nie było to łatwe zadanie, to myślę, że udało mu się to świetnie i gorące brawa dla niego.
Proszę Państwa, jest jeszcze jedna grupa, która z całą pewnością zasługuje na podziękowanie. Chciałem podziękować mediom, które transmitowały nasze dzisiejsze narodowe czytanie, które o nim mówiły, które je propagowały. Chciałem zwłaszcza podziękować Polskiemu Radiu za bycie od samego początku tej akcji jej partnerem medialnym. Chciałem podziękować wszystkim mediom, zarówno tym ogólnokrajowym, publicznym i prywatnym, jak i tym regionalnym i lokalnym, bo wiem, że w różnych radiach, lokalnych telewizjach o tym naszym dzisiejszym święcie polskiej literatury także mówiono. Dziękuję za to ogromnie i od razu odpowiem na pytanie, które dzisiaj zresztą media mi rano zadały, kiedy spotkaliśmy się z Państwem tutaj, otwierając Narodowe Czytanie. A cóż będzie czytane w roku następnym? Otóż to pytanie mnie ucieszyło, bo ono pokazało, że te moje słowa potraktowano na poważnie, że to nie jest już tylko zwyczaj, ale to jest taka nasza już, mam nadzieję, tradycja. Rozpoczął ją pan prezydent Bronisław Komorowski z małżonką. My z żoną je kontynuujemy i mam nadzieję, że będą tą już tradycję rzeczywiście wtedy kontynuowali następni prezydenci Rzeczypospolitej razem z pierwszymi damami. A co będzie w przyszłym roku? Jaka pozycja wielka polskiej literatury? Otóż pomyśleliśmy sobie tak, a może powinni na to pytanie odpowiedzieć nasi rodacy, może Polacy powinni się w tej sprawie wypowiedzieć i damy im na to odpowiedni czas. I powiem tak, proszę Państwa. 1 lutego będzie Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. I 1 lutego zostanie ogłoszony, jaka wielka pozycja polskiej literatury będzie narodowo czytana w przyszłym roku. Dziękuję serdecznie.
Serdecznie dziękujemy.
Panie prezydencie, pani prezydentowo, dziękuję bardzo.